Gdzieś takie mam dobre przeczucie, jeżeli chodzi o Zambię. W ogóle ten kraj mnie coraz bardziej zadziwia z godziny na godzinę. Jestem naprawdę zaskoczony. Jesteśmy w miejscowości Kapirimposhi w Zambii. Bardzo fajny hostel. Dwa osobne łóżeczka z moskiterami, więc jest fajnie. Lustro, co się bardzo rzadko zdarzało do tej pory. Wanna, z której oczywiście nikt nie skorzysta, bo trzeba być samobójcą, żeby sobie nalać wody i tutaj pływać. Ale prysznic, który naprawdę fajnie działa. Umywaleczka z debilnymi afrykańskimi kranikami. No i kibel, który jak tutaj wyścielisz, europejski kibel, jak tu wyścielisz sobie kilogramem papieru tą deskę, to można usiąść, posiedzieć, co jest game changerem, jeżeli chodzi o Afrykę. Pranie, które rozwiesiliśmy, sznurek zrobiliśmy, a na dworze ulewa. Ja jestem ubrany, jak widzisz, w kurtkę przeciwdeszczową. Zobaczymy, na ile przeciwdeszczową, bo to taka za 40 zł z Decathlona. I wczoraj była taka ulewa, że tu płynęły rzeki. Teraz pada, ale to takie żadne padanie jak dla mnie. I zimno, bardzo zimno, więc fajnie, bo trochę zmarzniemy w tej Afryce. Ubraliśmy się tak, że wczoraj zrobiliśmy pranie. Pranie nie doschło. Założyłem te takie półmokre ciuchy, klapki, bo i tak przemoknę. Bo szkoda moczyć tych butów takich normalnych. Ma być ulewa i chcemy się stąd wydostać. Do Lusaki podjechać. Mamy nadzieję, że w Lusace coś się zmieni. Plan był taki, że będziemy nocować na kempingach, bo mamy te namioty, targamy je ze sobą. No ale przy tym deszczu to chyba żaden namiot, nawet wyprawowy, nie wytrzyma, a te chińskie gówno to po 2 minutach będzie mokre. Pierwszy autostop w Zambii. Zobaczymy, jak to tutaj działa. Właśnie wyszliśmy. No i zaraz się okaże, czy długo się czeka, czy krótko się czeka, czy zabierają, czy mają nas w pompie. Do przejechania 200 km to jest praktycznie nic. I zobaczymy, jak dalej nam pójdzie. Pierwsze wrażenie, jeżeli chodzi o Zambię, fantastyczne. Zobacz, jak wygląda stacja benzynowa. Spójrz. Tam wczoraj pizzę zjedliśmy. Gdzieś takie mam dobre przeczucie, jeżeli chodzi o Zambię, więc nawet się tak nastawiam, żebym chyba wolał tutaj troszkę dłużej zostać. Ale zobaczymy w ogóle, to jeszcze czas pokaże. Na razie wyszliśmy na stopa, machnęliśmy parę razy, nic się nie dzieje, normalna sprawa. No i co, 5 minutek minęło i już jedziemy w Zambii pierwszym stopem. Naszym tutaj ziomalem jest Dita, który bardzo fajnie mówi po angielsku i w ogóle nam opowiada, wypytamy go o Zambię od A do Z. Tutaj jeździ takie trasy 3200 km w kółko robi i wozi paliwo tą cysterną, teraz wraca na pusto. No i generalnie jeździ do Mozambiku i wraca do Zambii. Fajnie, fajnie, podwiezie nas kawał drogi. Zambia jest w pierwszej dziesiątce najbardziej bezpiecznych i przyjaznych krajów na świecie, więc wyprzedza jakiś w ogóle Większość krajów europejskich i tak dalej, więc tutaj jest naprawdę bezpiecznie. Myśmy wczoraj chodzili w nocy po tym miasteczku, takim 40-tysięcznym i wszyscy byli bardzo mili, sympatyczni, przyjaźni, zero agresji, naprawdę super, super. To w ogóle bomba. I nie ma takiej nachalności jak w Tanzanii i w Kenii, jeżeli chodzi o próbę wciskania nam czegokolwiek. Albo my jesteśmy już coraz bardziej odporni, to też może tak być, bo na początku to się przejmowaliśmy wszystkim, każdemu odpowiadaliśmy, a teraz po prostu ignorujemy albo mówimy po polsku i wtedy gość jest zbity z pantałyku i w ogóle nie wie co zrobić i sobie odpuszcza. To jest okra, tego w Polsce ja tego osobiście nie znam. Mówisz, jedliśmy u Renaty, tak, ale to jest gotowane, surowego się chyba nie je, nie?
Jedliśmy u Renaty. Sam kroiłem. Chyba tak.
It should be boiled or something, yes?
No, it should. You cut them in small pieces with a knife. In round, round shape, yeah.
Ah, and eat like that, yeah?
In round, round shape.
Ah.
Then you fry them together with the tomato on the saucepan.
Tu Kolo mówi, że on podróżuje między wieloma krajami. Generalnie ma 5 krajów, między którymi podróżuje. No i ma cały paszport zarypany pieczątkami. Zobacz, zobacz, co tu się dzieje. Patrz, ile pieczątek. To jest coś niesamowitego. <laughs> Są dwa kraje, których nie lubi. To jest Kongo i RPA, Republika Południowej Afryki.
IRP.
Czekaj, damy mu to, okej.
Don't lose it.
Ja,
No.
I właśnie go wypytuję, dlaczego Kongo nie lubi. I on mówi, że tam generalnie jest wojna taka domowa w różnych regionach, różne bojówki, ugrupowania. I mówi, że wszędzie jest straszna korupcja i generalnie wszyscy chcą kasę i wszyscy są bardzo prymitywni w tym kraju, ludzie. I mówi, że policja cię atakuje, zabiera pieniądze, wymusza, cywile robią jakieś takie zatrzymania samochodów, przeszukania, zabierają pieniądze. Ci, nie wiem, jak ich nazwać, partyzanci, o właśnie, którzy robią te bojówki, partyzanci robią to samo i generalnie jest bardzo niebezpiecznie, ludzie są prymitywni, nie jedźcie do Kongo.
Partyzanci.
Tak nam powiedział i chyba wie, co mówi, bo patrząc na jego paszport, to on tam był wiele razy i nie lubi, nie chce, nie będzie jeździł, nie? I w takim razie dobrze zrobiliśmy, że odpuściliśmy sobie tę Demokratyczną Republikę Kongo, bo myśmy o niej myśleli, że to byłoby taki kult, że tacy twardzi jesteśmy, że pojedziemy i pokażemy i w ogóle, a to mogłoby być durne i bez sensu. Więc fajnie, że tu jesteśmy z nim, fajnie, żeśmy zatrzymali akurat jego. No i takie informacje nam tutaj udziela.
This is Congo.
Yes.
Look.
Congo. Wow, and they attack truck, yes?
Yeah.
Oh my gosh, in the middle of the town, yes? In the center of town center.
Yeah, whatever, like if there is just a misunderstanding with the government, they come on the road.
Yeah, I see, I see. No pokazuje nam tu jakiś film, który się zaciął, że po prostu tam chyba tydzień temu, tak? Mówił?
Coś takiego.
Że w jakimś dużym mieście w Kongo ludzie zaatakowali ciężarówkę, rzucili się z każdej strony, zaczęli się tam wbijać do środka. Generalnie on mówi: nie, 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 nie jeździcie do Kongo, bez sensu. On mówi, że tutaj jest dużo właśnie obcokrajowców z tych ościennych krajów, właśnie z Kongo i I z innych.
Zimbabwe.
Zimbabwe szczególnie, bo tam dzieje się generalnie słabo i jest syf i gospodarka pada i kryzys i tak dalej. No i oni, emigranci, po prostu wiadomo, przyjeżdżają do bogatszego kraju, którym jest Zambia, a przede wszystkim dlatego, że tutaj jest spokój. Tutaj naprawdę mówi, że żyje się przyjaźnie i fajnie. No i oni chcą tu mieszkać, to jest normalne. Ludzie uciekają tam, gdzie jest normalnie, a zwiewają stamtąd, gdzie jest źle. Wow. Muli bwanji bwino. Tak się mówi, czyli jak się masz i dobrze. Muli bwanji bwino.
Yeah, that's Nyanja.
Spróbujemy zapamiętać.
Nyanja, commonly spoken in the capital city.
A, okej, to w Miandzie. Oni mają trzy języki. No tutaj ciężko będzie się porozumieć.
70 powiedział.
70? A, dobra, to źle go zrozumiałem. To zarąbiście. Ciężko się będzie porozumiewać, ale no jakieś tam podstawowe słowa musimy się nauczyć, żeby było fajnie. Centrum handlowe i tu jest wypasiony sklep normalnie. A tutaj panie w takich ładnych, kolorowych strojach. Tu bardzo ładne te kolory. W Afryce w ogóle jest bardzo kolorowo. Hungry Lion, głodny lew. Taka lokalna konkurencja KFC-aka. No i tu sporo ludzi otyłych, bo żrą te fast foody, tak jak my. O dziwo, jestem też zdziwiony, bo w krótkim czasie widzę już chyba siódmą czy ósmą osobę białą. Czyli jest tutaj dosyć dużo białych. To nie jest tak, że białych tutaj nie ma. Jest sporo białych ludzi. Aż jestem zdziwiony. No i fury, zobacz, jakie fury na parkingu. To wypasione auta są. To naprawdę w tym kraju nie ma biedy. To w ogóle inny świat niż widziałem w Kenii i w Tanzanii. Zobacz, jakie piękne samochody. Czyściuteńko, nikt się nie śpieszy. Tutaj naprawdę jest taka Afryka, jaką lubię. Podoba mi się. Okazuje, że ziomal spotkał koleżanki i one sprzedają sztęgi.
Chitenge.
Sztęgi, tak. To są te takie suknie właśnie kolorowe, przepiękne, które noszą oczywiście tylko kobiety, no ale zobacz.
There is this one for Catholic, for Women Catholic League.
A, czyli to są dla katoliczek takich wierzących, które chcą pokazać, że one są bogobojne, no to zakładają taką kieckę. A jak któreś są bardziej rozrywkowe, no to sobie zakładają taką, bardzo ładnie. Super, super.
Remember that chef before Chitenge.
Yeah.
Let us show you how they put on it.
O.
All right.
No i one tak to noszą. Prosty ciuch, elegancki i praktyczny, bo zdaje się, że pod spodem chyba nic nie noszą, ale nie wiem, nie sprawdzaliśmy, nie będziemy się wypowiadać. Thank you very much. Tak wygląda w ogóle ta nasza fura, którą jedziemy. Kolor jest zarąbisty. A z dobrych wieści jest to, że... Kurde, muszę wejść do pojazdu, uwaga, nie będzie łatwe. Z dobrych wieści jest to, że nasi Japończycy pierwszy raz w życiu jadą stopem dzięki nam.
Bo ich przekonaliśmy, powiedzieliśmy, że ich nauczymy, wytłumaczyliśmy co i jak. No i wysłali nam przed chwilą fotkę, że siedzą w furze dłużej i jadą uchachani, szczęśliwi, zadowoleni.
Już są w tym, już są w Lusace.
A, już do Lusaki dojechali, bo że jechali wcześniej. Więc kurde, rewelacja, tak się cieszymy, że coś pozytywnego żeśmy wnieśli. My już zrozumieliśmy, że lepiej zjeść w takim fast foodzie, takiej sieciówce, gdzie jest totalne zejście i jakaś kontrola, jakaś powiedzmy standaryzacja, niż w barze, gdzie nie ma bieżącej wody, żarcie leżało nie wiadomo jak długo i tak dalej.
I dostaliśmy informację, że było 700 przypadków cholery, także trochę unikamy, że tak powiem, jedzenia w średnich warunkach sanitarnych.
Sanitarnych. A w Zambii, nie? 700 przypadków w ostatnim czasie.
Mhm.
No to tak słabo. A z tego co tam wczoraj mi chłopaki mówili, to cholera właśnie się przenosi przez brudne łapy, brak higieny, czyli witamy w Kenii, w Tanzanii, to co tam było po prostu absolutnym standardem. W końcu wyleczyłem totalne rozpieprzenie żołądka i tego wszystkiego, co idzie od żołądka w dół. <laughs> Więc po 7 dniach no naprawdę będę starał się uważać z tym wszystkim. Dlatego wolimy jeść tutaj w sieciówkach, jak jest taka okazja, niż po prostu w tych street foodach, gdzie wiemy, że żarcia żadnego fajnego, super jakiegoś lokalnego nie znajdziemy. Bo nic tutaj takiego nie ma. Po prostu będzie to samo. Też mają ugali. What was the local name of ugali?
Shima.
Shima. Czyli tutaj ugali to nazywa się Shima. Przypominam, ugali to jest ta wstrętna, obleśna, której nie cierpię, papka zrobiona z kaszy kukurydzianej, którą po prostu bierzesz w brudną łapę, miętolisz, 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 później paluchami ją na dwa tak jakby dzielisz, żeby...
Tell them we are going to show them what when you reach at my house, how they prepare it.
Okej.
That's where we are going. So my wife is preparing.
Yeah. Super. Czyli no, rewelacja, on nas zaprasza do siebie do domu, jego żona przygotuje nam to, czego my nie chcemy, <laughs> ale zjemy.
Marcin wywołał wilka z lasu.
Zjemy, wywołałem wilka z lasu i co? I on pokaże, jak to jeść. To będziemy tak jeść i będziemy... Wcześniej umyjemy ręce, dobra? Powiedział, że zaprasza nas do siebie do domu, gdzie będzie tradycyjny posiłek, jego żona, jego dzieci zobaczymy, obejrzymy chałupę i wszystko.
Mam nadzieję, że nie będziemy jeść.
Będziemy, no przecież powiedział, że nam przygotuje ugali.
Nie, pokażę, jak robi się, powiedział.
Człowieku, to się jeszcze zdziwisz. Jesteśmy tak obżarci, że umieramy naprawdę, więc to było bez sensu, żeśmy takie porcje wzięli. Mogliśmy śmiało wziąć 1/3 z tego i też byśmy się najedli. I teraz musimy podchodzić do sprawy inaczej.
I jak będziecie jeść jak to było?
Zamawiać Hungry Lion.
Hungry Lion, to weźcie mniejsze niż myślicie, że chcecie.
Tak, bierz 3 razy mniej niż myślisz, że zjesz.
Najwyżej dokup.
Tak.
Jakkolwiek głodny byś nie był albo nie była.
Na sporcie rozjechałem.
No dokładnie. To po prostu masakra. Całe szczęście, że oddaliśmy te frytki, bo to już nie dalibyśmy w ogóle rady. Ci ludzie jadą do kościoła, dlatego są tak pięknie ubrani, odstawieni jak struś Boże Ciało. No i jadą tak jak jadą, jak widzisz, to jest fajne. A tamci ich wyprzedzili, się pozdrawiają, machają do siebie rękami, ale to słodkie. <laughs> Siedzą na tym samochodzie i się śmieją, zobacz. Patrz, jaki duży stragan. O, w ogóle to jest ten nasz samochód. A tu stragan. Chińskie osiedle i to jest zbudowane przy chińskich fabrykach, czyli oni tutaj otwierają gigantyczne chińskie fabryki, budują całe osiedla mieszkalne jak miasteczka, które jak widzisz są ogrodzone murem i drutem kolczastym i zatrudniają do takich najgorszych prac lokalnych ludzi z Zambii, a wszystkie średnie i wyższe stołki są obstawione przez Chińczyków. Czyli to są te słynne chińskie fabryki, gdzie ludzie de facto nawet nie wychodzą tego terytorium, no bo tam żyją, pracują i mieszkają często całe życie. Oni tak robią na całym świecie, no Afrykę sobie upodobali, robią ekspansję, uwielbiają po prostu eksplorować Afrykę. No i gdzie mogą, to budują drogi, gdzie mogą, to otwierają kopalnie i eksploatują te złoża. Podejrzewam, że miejscowi nawet nie wiedzą, co od nich zabierają i wywożą, bo ich to wali. Ktoś tam dostał pieniądze i był zadowolony. Także no dużo, dużo tutaj jakby wpływów chińskich. Nie tylko w Zambii, w całej Afryce widziałem, ale tutaj w Zambii widzimy to teraz na taką dużą skalę. Arbuz jedzie tu koło mnie i już czeka. Za 40 minut dojeżdżamy do jego chałupy. No i to będzie coś. Zobaczymy, co nas tam czeka. Ale myślę, że może być ciekawiej. Będzie na pewno. Każdą minutą coraz bardziej zakochuję się w Zambii. Naprawdę podoba mi się tutaj. To jest bardzo ładne, takie chilloutowe, spokojne miejsce na planecie. Kurde, jestem zdziwiony. Co będzie, jeżeli Zambia przeskoczy Lesotho u mnie? Wow, w rankingu. To będzie szok. Niewiarygodna rzecz, nie?
To będzie bardzo pozytywne zaskoczenie. A ku temu zmierza, powiem szczerze. Przyrodniczo jeszcze oczywiście tam daleko, daleko, bo Lesotho jest przepiękne i te góry, i krajobrazy. Ale szeroko pojęty klimat już jest na wysokości Armenii, jak dla mnie. Już w rankingu. I ja jeszcze wiem, dlaczego mi się ten kraj podoba, bo tutaj jest po prostu przyjemnie, ciepło. Tu nie ma takiego upału z paru 26 stopni, no lepszej temperatury nie możesz sobie wymyśleć w Afryce. Bo jak już jest powyżej 30, to się robi rzeźnia, jak już idzie pod 40, to jest masakra, w ogóle nie funkcjonujesz. A tutaj jest takie przyjemne 26. On właśnie nam to opowiada, że tu jest ciekawie, że tutaj wchodzą do Zambii zagraniczne firmy. Każdy obcokrajowiec może sobie kupić tutaj nieruchomość albo ziemię. Nie ma żadnych ograniczeń. Więc mnóstwo biznesu tutaj prowadzą po prostu Europejczycy albo Amerykanie, albo jacyś inni, którzy mają tak zwaną głowę do interesów. No bo ludzie w Afryce oni inaczej myślą, inaczej funkcjonują, mają inną mentalność.
Albo nie mają kapitału.
Tak, albo też nie mają po prostu siana, żeby otworzyć jakiś biznes. Słuszna uwaga. Natomiast wchodzi tutaj taki Brytol, czy tam jakiś inny, powiedzmy, z innego kraju człowiek i z dużym kapitałem otwiera farmę, ma tanią siłę roboczą, tanią ziemię, kupuje sobie to wszystko na wieczność i działa. I dlatego tu jest bardzo dużo białych ludzi. Aż byłem zdziwiony dzisiaj w tym centrum handlowym. I to byli ludzie, którzy normalnie z koszykami ładowali kosze pełne zakupów. To nie byli turyści, tylko oni w domu sobie gotują tutaj, przygotowują z tych produktów potrawy i funkcjonują. Więc jestem tak zadziwiony tym krajem na dany moment, ale tak pozytywnie zaskoczony i tak zafascynowany, że no naprawdę aż zostałbym tutaj na dłużej. Naprawdę, naprawdę fajny kraj. Fajny kraj tu się robi. Zobaczymy dalej, zobaczymy stolicę, zobaczymy też te kurorty, bo przecież będziemy nad tym potężnym jeziorem, później pojedziemy do Livingstone, zobaczymy wodospady Wiktorii. No dużo tutaj zobaczymy wspólnie, ale na razie jesteśmy tu i teraz. De facto pierwsze pół dnia pobytu, no nie, pierwszy dzień pobytu nasz w tym kraju tak naprawdę, bo pociągu to nie liczymy. No i nie mogę ochłonąć z wrażenia. Jest po prostu fajnie. Nie wiem, jak to nazwać, ale po prostu fajnie, fajnie się tu czuję. No już chyba niedaleko zostało do stolicy. No jedziemy sobie cały czas, jedziemy, gaworzymy sobie z naszym kierowcą. Ten jego angielski jest całkiem w porządku, na tyle, że się dogadujemy, więc jest super. No i zmierzamy do jego domu. Zobaczymy, co nas tam czeka.
A mi się już koszula rwie, zobacz. W końcu zaczynam mieć na sobie moją porządną afrykańską koszulę. Tutaj nasz ziomal obiecał, że nam w ogóle pokaże miasto, coś i jak. I mówi, że w następnym mieście mieszka jego też ziomal i że on też nam pokaże. I że brat, tak, że wszystko za darmo i w ogóle wszystko super, więc bardzo nas to cieszy, bo to jest to, co my chcemy tutaj ci pokazać.
Brat.
Takie normalne życie normalnego, przeciętnego człowieka. A on jest przeciętnym człowiekiem, bo żona studiuje bycie pielęgniarką, czyli pielęgniarstwo, tak może po polsku bardziej poprawnie powiem. A on jest kierowcą tira, więc to jest bardzo dobra praca jak na afrykańskie warunki. No i co? I generalnie żyje im się raczej dobrze niż źle, więc będziemy mieli okazję pokazać ci tak, klasę średnią.
Co widać po zakupach.
On kupuje zakupy, to tam nie było problemu. Myśmy postawili obiadek w tym lokalnym KFC-aku, kupiliśmy arbuzika, ale generalnie to on tam samowystarczalny chłop, więc ogarnięty. Ogarnięty, tak jak jego żona i no i tutaj jakby wszystko jest na miejscu, tak jak powinno być, więc zaraz zapraszamy cię do mieszkania, domu, nie wiemy, ludzi z klasy średniej w Zambii. Sam jestem ciekaw i jestem strasznie podjarany, strasznie podekscytowany, co nas tam czeka. To już niebawem. Idziemy do ziomala domu z jego kumplami. No i fajnie, fajnie mieszka na przedmieściach. No i zaraz będziemy tam w środku obczajać. <laughs> Tu się pani zagapiła i mało się z dzieciakiem nie wywróciła, bo zobaczyła białych tutaj, kurde, ludzi. Dzieciaka niesie i prawie wywrotka. O, a tu wbijamy do niego na posesję. No pięknie mieszka, bardzo bogato. Raj na ziemi, bo tak, zobacz, taki niewykończony dom, który jest całkiem duży i fajny, 4000 dolarów. A taki dom z ziemią, gdzie on tu mieszka, gdzie jest naprawdę wypasione wszystko, 12 tysięcy dolarów. To jest jego żona i jego córki. Tak wygląda ta chałupa. W środku tak było dosyć ciemnawo, więc nie nagrywałem za dużo, ale fajnie, bo pojedliśmy arbuza i było w ogóle super. A, okej. Ta pani jest olbrzymia, jest o głowę większa ode mnie, <laughs> więc jest wesoło.
Patrz, jaka mała jest niedokończona z fryzurą.
No, a to mama ma taką słodką fryzurę, że szok. No idziemy dalej się przejść tutaj po sąsiedztwie. No zrobiliśmy tutaj furorę, bo sąsiedzi się patrzą.
I nie dowierzają, kogo on tutaj w ogóle przyprowadził, nie?
Why the color of the hair is different here and different here?
Ah, indeed.
Oh, this one is the artificial plastic.
Ah, it's okay.
Plastic?
Yeah.
Ah, I didn't know.
You didn't know.
So,
No, ah.
This is unnatural hair, but this the
Yes. Wow. <laughs> And plastic.
yeah.
Ah, you put that plastic into.
This is artificial.
Yes, I see, I see.
Yeah.
now understood.
Okay, now it's clear. Dobra, czyli oni miksują te włosy plastikowe z włosami naturalnymi i wychodzi taka właśnie fryzura. A to ja nie wiedziałem, że to tak jest.
No ja to widzisz, no trzeba pytać.
To w ogóle już wygląda jak te, nie jak włosy, kurde, a jak, zobacz, taki sznurek pleciony. Więc on pracuje tak, tu nam w domu opowiadał, że zasuwa 2 tygodnie w trasie, wraca w niedzielę po południu, tak jak dzisiaj jest godzina tam 15 może, tak sobie myślę. Ogarnia się i w poniedziałek rano znowu już zasuwa do roboty. Więc to takie ciężkie życie, kurczę, zarabia fajnie, bo widać, że ten dom jest zadbany i tutaj mieszka i jego żona, i córka, siostra żony, to taka wysoka, dwie siostry, tak. Dziewczyna, która tam nam przyniosła wodę, żeby ręce umyć.
Hi.
I tam więcej ich trochę mieszka w tym domu, bo dom jest ogromny. O, a tu panie ładnie odstrojone idą do kościoła. They go to church probably, huh?
Yeah. Seventh Day Adventist.
Because I don't know details, but I heard about that.
You know that church? Seventh Day Adventist. They congregate on Saturday. Sabbath go on.
Adwentyści dnia siódmego, czy coś takiego po polsku.